Pierwsze Uber Tristram ever moje na D2R. Jedziemy. Są Mephisto, Diablo, Bal, wszystko jest. No dobra, go! <laughs> Nie mam CTA na tej postaci, mogłem sobie przenieść z czarodziejki, dobra, ale mamy tak, Treachery i teraz robimy taki byk. Od razu idziemy tutaj. Treachery ma 5% szans na rzucenie Fade'a przy otrzymywaniu obrażeń, więc czekam, aż mi proknie <clears throat> Fade. Co daje Fade? Odporności i redukcję damage'a. 15 level daje 15% redukcji damage'a, to jest bardzo ważne. No, czekam, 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 czekam na proka. Jak się skminić, czy Fade działa? Jesteśmy przezroczyści i macie dużo odporności, więc tak jest, Squashu, grillowany paladyn. Jeszcze trzeba poczekać. Jest to mega, mega dobra metoda na robienie Uber Tristram. O! Mamy to! Jest Fade, jest Fade, jest Fade. O, jaki piękny fejdzik, piękny fejdzik. Dobra, najpierw Mephisto, więc Vigor, który daje ekstra Lightning, Absorb i tak dalej. W tym momencie 95% Absorb Lightning. Salvation. Salvation, mam tutaj jeszcze dodatkowy ten proc. Dobra, i lecimy po Mefa najpierw. Lecimy po Mefa, lecimy po Mefa. U, lekki stresik jest, powiem wam szczerze. Od razu life tap błąd. Dobra, Mephisto tutaj. Z dołu, go. Najpierw Mephisto, potem Diablo i Bal. No, chodź, chodź, chodź. Dobra, jest, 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 jest. Life tap, life tap, jest, jest life tap. Go, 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 go. Jazda. 95 Lightning Resa. Pięknie, pięknie, pięknie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mephisto zginie. I mamy prawie Uber Tristram zrobione. Dobrze! Poszedł, poszedł, poszedł. Zamianka pasa. Okej. I teraz już tylko zapał. Go. Znaczy fanatyzm. Najpierw Bal. Wysysa manę.
My brothers will not have died in vain.
Go, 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 go! Ale to fantastycznie wygląda. Fuck! To jest coś pięknego, nie? Coś pięknego. Dobra, Bal, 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 bal. Gin, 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 gin. Dobra, nie żyje. Szybko, Diablo.
No, to jest po prostu fantastyczny widok. No, już zaczyna przyzywać te nie, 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 spektresy, nie, nie, nie. No i ostatni pikselek, ostatni pikselek, go, go, go! A, nie żyje! Pięknie! Tak jest, odpuluję to. Zobaczymy, co padło, tak swoją drogą. Dobra, i ta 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 ta. Uber Tristram zrobione. Pierwsze Uber Tristram zrobione. Jeszcze tylko no, najważniejsze, co to jest? Perf czarka czy perf paladyn? <laughs> Wow! Druid 3, 20, 12. Nie jest źle. Nie jest źle. Nice!